Opening. A czekaj, robię trzy emotki.
Jak dam teraz za pochodzę zadowolony tylko. Jeszcze ostatni wodę.
O kurde.
Idzie.
Ej, może witamin, fajne, fajne. Fajna gra słów. Okej. Jakiś kejnik. O, spoko. Nie najgorsze takie emotikonki.
Dwa, trzy, trzy.
Dobra.
Dwa, jest czternasta trzydzieści.
To robimy tak. Zaczynamy sobie od Masterwork Chestów.
Ja flesza nie...
No nie. Ej, tak można? Że wyleciały... Nic, nic nie wyleciało z Masterwork Chestów.
Myślałem, że Yeti widziałeś.
Tak nie można chyba.
Przyszedł.
Otwieramy odłamki teraz. O!
Tak.
Dobra, Talia, Świetlisty Yorick.
Jesteśmy przy...
Dobra, nie, zaczyn... nie jest źle, nie jest źle. Teraz orby.
Tak, jestem Matrixem, patrzcie, mogę w każdej chwili y, y, polizać cię.
O kurde, spoko. Fnatic Jarvan, okej. Widzę, że wyleciało siedem itemów z sześciu kulek. Yasuo z Odyssey, dobra, nie jest najgorzej. Okej. Fajne, T, T jeden nami, którego się chyba nie da kupić, bo tych drużynowych się już chyba nie da.
Tak, bo miała... Spoko, daj... Daj, daj mi aparat, który wytrzyma siedemset czterdzieści siedem metrów nad ziemią.
Gragas na Kosmofazie, on, on jest zawsze na fazie. Dzisiaj ja mam takie wrażenie, że on jest zawsze na fazie. Lucjan Ar- Arkanów, spoko. O kurde. <laughs> dziesięć mitycznej esencji dropnęło.
Trzymajcie się ściany, jest tu dosyć ślisko.
To jest niespotykane, żeby wyleciał skinek i dziesięć mitycznej esencji. Okej.
Tak, wiesz, chodź, chodź, chodź tymi, tymi po ścianie.
Witam, chomiczek. Witaj, witaj. O, dobra. <laughs>
Dobrze z tym buty, ale fajne mają niby.
Projekt i
Patrzcie, mogę w każdej chwili nie dotykać, nie dotykać ziemi.
torby. O, ej.
Widzicie?
Nie żeby co, ale to jest bardzo dobry opening.
Nawet ziemi nie dotykam. A ja pierwsza, pierwsza.
No. Ja nie mogę. Co jest? Ale jestem szczęśliwy teraz.
Tysiąc metrów nad ziemią.
Yeah. Ja nie mogę, co się odwaliło?
Jesteśmy tysiąc pięćdziesiąt metrów pod poziomem morza. Ty jesteś nad.
No jestem w piekle.
Noż, kurde, co?
Diabeł jest w...
Co tu się odwaliło właśnie? Co tu się stanęło?
Dlaczego piekło jest pod ziemią, skoro tam jest, pod ziemią jest woda i ocean? Gdzie tam?
Noż, kurde, co tu się stanęło? A.
Gdzieś tam spadł.
Co ja? Nie, dobra.
Ja, ja, ja w pierwszej osoby nie gram.
E, robię tak, mam skina do Anki,
O, ja wyprzedziłem Filipa. Trzeba powoli schodzić.
więc sobie tutaj dwa wsadzimy. Albo na razie nie. Weźmiemy to, weźmiemy tego Zileana.
Oła.
Nie!
Mam sześćdziesiąt dwa.
Co jest? Kurde! <laughs> Kliknąłem i nie wiem, co mi dropnęło.
To może nie jesteśmy jeszcze aż tak blisko.
Aha, dobra, coś do... O ja.
Tysiąc, to było tysiąc. Tysiąc sto byliśmy. Tysiąc sto.
O kurde.
A. Nie, bo idziemy. O, też widzę. A tam jest ta lina.
Dobra, Fnatic Jarvan, Lucian Arkanów, Mistrzowski Ryze,
Też, też, też. Ale zapalajcie, zapalać. No ja już zapaliłem też. Ja nie, ja, ja flesza nie używam.
Sylas Freljordu. Nie wyciszaj. <laughs>
Ja nie chcę epilepsji dostać.
Dobra, Yorick.
No, przepraszam, że nie wiedziałem nawet.
Yasuo, Talię na razie zostawię.
No ja, no to mogłeś odejść, no jak ci zasłaniam, to mogłeś trochę się cofnąć.
O. To coś będzie.
Przy drugim kampie. Nie, no tu jest lina, to w sensie nawet my nie dotarliśmy.
Dosłownie nigdy nie miałem lepszego openingu. Dosłownie nigdy nie miałem lepszego openingu. I
O Jezu, o widzimy tam światło, patrz!
Masterem nie będę grać nigdy w życiu.
A, to na to. Tak.
Yes way. A rzeczywiście. <laughs> Rób katę? Dobra, robię katę. No, możliwe, że będę żałować potem. Ale kurde, to jest piękne. Dobra, weź mi to. Ale piękny skin.